Cześć, tu Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym przedstawić bardzo ważne ćwiczenie, ważne dla osób, które mają pogłębioną kifozę piersiową, żyją w przygarbieniu, mają zaokrąglone plecy, wysunięte barki w przód. Będzie to proste ćwiczenie rozciągające, całkiem przyjemne myślę, które regularnie wykonywane na pewno poprawi Twoją sylwetkę. Z jednej strony w czasie ćwiczenia będziemy po prostu pracowali nad wyprostem w piersiowym odcinku kręgosłupa, z drugiej strony będziemy pracowali nad pełnym zgięciem w stawie ramiennym, ponieważ w przypadku tego typu sylwetki, zaokrąglonych pleców, wysuniętej głowy w przód, bardzo często dochodzi do skrócenia mięśnia piersiowego, szczególnie tej części brzusznej, czyli tej części bocznej i do mięśnia najszerszego grzbietu. Jak sprawdzić, że to ćwiczenie jest dla Ciebie? No to jedna rzecz to jest ta świadomość chodzenia w przygarbieniu, spędzania czasu w przygarbieniu, to jest jedna rzecz. A druga rzecz to jest sprawdzenie swojego zakresu ruchu zgięcia. Więc jeżeli jest tak, że jesteś w stanie unieść rękę czy obie ręce, tak żeby one się znajdowały w linii wraz z tułowiem, można stanąć przy ścianie i zobaczyć, czy można przyłożyć obie ręce do ściany. Jeżeli tak jest, no to jest duża szansa, że nie masz przykurczonego mięśnia piersiowego i mięśnia najszerszego. Natomiast jeżeli jest tak, że podnosisz ręce i czujesz, że dalej to nie idzie, przy czym jeszcze jest sylwetka pochylona, no to to ćwiczenie jest zdecydowanie dla Ciebie. Czego będziemy potrzebowali? No to z pewnością jakiegoś stołu, komody, bądź szafy, bądź biurka, czegoś, na czym będziemy mogli oprzeć łokcie. No ja mam kozetkę i w przypadku kozetki ten kant jest bardzo przyjemny, miękki i bardzo wygodnie będzie opierać tutaj łokcie i wytrzymać w tej pozycji kilka minut. Jeżeli tak nie masz, to po prostu na krawędź biurka czy stołu połóż jakiś koc, poduszkę, tak żeby za chwilę można było się umiejscowić bardzo wygodnie, no z oparciem łokci o stół. Pozycja klęczna, opieramy łokcie, ale nie jakoś głęboko, czyli nie całe ramiona na kozetce, bo nam się głowa nie zmieści, tylko dosłownie wyrostkami łokciowymi, czyli końcówką łokci. No ja teraz tą poduszkę zabiorę, będzie mi wygodniej bez poduszki. Łokcie na szerokość barków, dłonie złączone, no i powolutku idziemy do pełniejszego zgięcia w stawach ramiennych, do wyprostu w piersiowym odcinku, więc tutaj automatycznie można też z lędźwiowym odcinkiem pójść do wyprostu, więc jeden akcent jest na kręgosłup i tutaj pojawia się wygięcie w tył w piersiowym odcinku kręgosłupa. Odcinek szyjny kręgosłupa możesz trzymać w miarę neutralnie, choć i tak odrobinkę będzie szedł do wyprostu, tak jak pozostałe segmenty. Hop, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, skup się na tym, żeby powolutku zapadać się barkami w dół. Czyli klatka piersiowa, żeby szła do przodu powolutku, powolutku, tak żeby czuć, no, że te kości ramienne idą coraz bardziej w kierunku sufitu, czyli kości ramienne są coraz bardziej w przedłużeniu tułowia. Teraz jeżeli masz pogłębioną lordozę, W lędźwiowym odcinku, no to może nie wyginaj przesadnie tutaj i utrzymaj tę pozycję neutralnie, natomiast piersiowy odcinek jak najbardziej wypłaszczaj, czy wręcz staraj się w tym piersiowym odcinku zrobić wyprost. Tę technikę można wykonywać bardzo różnie, czyli z jednej strony można by było wykonywać takie delikatne rozciąganie statyczne, po prostu regularnie przyjmować tę pozycję na kilka minut, swobodnie sobie oddychać, rozluźniać się, a z drugiej strony dobrze jest zacząć się w tej pozycji poruszać, czyli tak może troszeczkę przeciągać w tej pozycji. Takie przeciąganie się jest bardzo fajną formą rozciągania, ponieważ ciało musi się znajdować w różnych pozycjach, trzeba się wczuć w swoje mięśnie i to nie jest tylko taka statyczna forma, gdzie my zastygamy i próbujemy wytrzymać. Ciało może się wtedy bronić przed tego typu formą rozciągania, natomiast jeżeli my zaczynamy się przeciągać, wić tak odrobinkę, oczywiście to są bardzo niewielkie ruchy, to można stopniowo ten zakres pogłębiać pomalutku, odczuwając z tego jakąś przyjemność i stopniowo zwiększając zakres ruchu. Można też wykonywać relaksację poizometryczną. To jest wszystko kwestia gustu, co Ci przypadnie do gustu. Więc teraz w tej pozycji, czyli skrajnego rozciągnięcia, ja czuję rozciąganie gdzieś w obszarze mięśni trójgłowych, z tyłu ramion. Ja mogę teraz starać się delikatnie wciskać łokcie w kozetkę, tak jakbym chciał się podnieść, no ale to jest skurcz izometryczny, więc się nie będę podnosił, więc jest napięcie. Naciskam łokciami w dół, w dół, w dół, w dół, przytrzymuję kilkanaście sekund. Biorę sobie wdech, rozluźniam się i na wydechu staram się pójść odrobinkę niżej. Czuję, jak mi się rozciągają trójgłowe najszersze. I za chwilę znowu lekkie wciśnięcie łokci w kozetkę czy w stół. Trzymam napięcie izometryczne kilka, kilkanaście sekund. Trzymam, trzymam, nie za mocno, nie za dużo. Biorę wdech i powoli zapadam się coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej. Nie może nic boleć, intensywne rozciąganie może być, ale nie może być, broń Boże, bólu. I znowu lekko wciskam łokcie, trzymam kilkanaście sekund, napięcie izometryczne, trzymam, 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 trzymam. Biorę wdech i długi, powolny wydech, na którym zapadam się coraz bardziej, a zgięcie w stawach ramiennych się pogłębia, pogłębia, pogłębia. I powolutku, po takich trzech powtórzeniach, chociaż można byłoby pewnie jeszcze jedno, dwa zrobić, powoli z tej pozycji wychodzę.
Pamiętaj, że nic nie może Cię boleć w trakcie wykonywania tych ćwiczeń. Jedynie może być czuć rozciąganie, to, że napinasz mięśnie, kiedy jest relaksacja poizometryczna, a później je rozluźniasz, ale to mają być generalnie przyjemne ćwiczenia. No, tu będzie gdzieś ciągnęło, ale taki jest cel, odzyskanie tej swobody tutaj, luzu. I teraz z jednej strony swobodniej będą pracowały stawy ramienne i barki, więc przy okazji to jest ćwiczenie bardzo dobre dla barków, taka higiena barków, a z drugiej strony naprawdę, kiedy te tkanki tutaj i tutaj, najszerszy, piersiowy, te boczne części będą luźniejsze, to łatwiej będzie trzymać tą prawidłową sylwetkę. No i w czasie tego ćwiczenia pracujemy nad wyprostem piersiowego odcinka kręgosłupa, w piersiowym odcinku kręgosłupa, więc naprawdę jest łatwiej trzymać tego typu sylwetkę. Pamiętaj, że fizjoterapia i ćwiczenia są dla osób cierpliwych, więc nie oczekuj, że po jednym ćwiczeniu już nagle wdowi garb Ci zniknie albo kifoza będzie w idealnym stanie. Kształtowanie ciała to jest troszeczkę jak kształtowanie gałęzi w ogrodnictwie. To trwa tygodniami i miesiącami, często nawet latami, a nie trwa jeden dzień. Łapka w górę, jeżeli materiał pomocny. Daj w komentarzu znać co i jak, co można było zmodyfikować, co dodać. Na pewno ciekawym wariantem byłoby tu uchwycenie czegoś pomiędzy rękoma, żeby jeszcze w czasie tego ruchu zgięcia ręce były ustawione w rotacji zewnętrznej, co jeszcze pełniej będzie rozciągało najszerszy grzbietu, czy mięsień piersiowy większy. Ale jeżeli masz jakieś uwagi co do wykonania tego ćwiczenia, to daj znać proszę w komentarzu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, zachęcam też do odwiedzenia różnych mediów społecznościowych. Od tego roku działam na TikToku, działam na Facebooku z rolkami i działam na Instagramie. Chciałbym po prostu wygrać ze śmiesznymi kotami i liczę na to, że więcej ludzi sięgnie po filmiki z ćwiczeniami, zamiast oglądać filmiki z śmiesznymi kotami. No dobra, tyle na dziś, do zobaczenia następnym razem. Cześć!